Rozpływa się w ustach. Po pierwszym gryzie tak naprawdę chce się więcej. Coraz więcej, jeszcze więcej.
It's so good as Polish people. It's a good representation of the culture. It's so sweet and full of flavors.
Jest ogromny rogalek, bardzo, bardzo dużo. Dużo orzechów i cukier bardzo słodki.
Było bardzo pyszne. Lubię, że jest miękkie i masz ryzinki.
I tak naprawdę rogal marciński sprawił, że polubiłam mak.
To jest naprawdę najbardziej świetna rzecz, którą próbowałam kiedykolwiek w życiu i to nie jest żart.
Polecam do każdej obcokrajowiec.
Świetny.
Prawdziwe świętomarcińskie rogale, te z certyfikatem tylko w Poznaniu.